Tanecznym krokiem po raz kolejny meldujemy się na Stadionie Śląskim, bo dziś drugie spotkanie z bachatą. Cześć!
Cześć, witam.
Marta już zwarta i gotowa, bo dziś będziemy rozmawiać o obrotach i dowiemy się, że to chyba istotny element również bachaty.
Tak, oczywiście, to bardzo istotny element, bardzo trudny, ale też efektowny, dlatego warto go umieć, bo można tutaj dużo sobą zaprezentować.
Jeżeli oglądałyście, drogie panie, nasze poprzednie zajęcia z salsy, to już poniekąd pojęcie na temat obrotów macie. Czym różni się i jak wygląda obrót w tańcu, którym jest bachata?
Tutaj tak samo musimy skupić się na punkcie, żeby nie stracić równowagi, skupić się na pracy głowy, całego ciała, ale różnica jest taka, że obrót jest progresywny, to znaczy z każdym krokiem przesuwamy się do boku, w lewą bądź w prawą stronę.
Tyle teorii, najwyższa pora wcielić te teorie w życie. Zostawiam was sam na sam z Martą, drogie panie, a ja powoli się odmeldowuję.
Zaczniemy sobie od obrotu w lewo, jako że pierwszy krok w bachacie stawiamy lewą nogą na raz. Tutaj dzieje się dokładnie to samo, z tym, że zwracamy stopę już w stronę obrotu. Raz. Przenosimy ciężar. Pamiętamy o rękach, pamiętamy o głowie i o naszym punkcie. Dwa, trzy i cztery. Pokażę jeszcze raz powoli. Raz, punkt, ręce. Głowa jest ostatnia, która odchodzi z punktu i pierwsza, która do niego wraca. Dwa. Stawiamy kroki progresywnie, czyli cały czas przesuwamy się w lewą stronę. Trzy i cztery. Dostawiamy tap. Pokażę troszkę szybciej, już cały pełny obrót. Raz, dwa, trzy, cztery. To samo dzieje się w prawą stronę. Na raz, na pięć w tym wypadku, stawiamy krok, zwracając stopę już w stronę obrotu. Sześć, siedem i osiem. Pokazuję w obie strony dokładnie te same zasady, czyli ręce, pamiętamy o głowie, pamiętamy o brzuchu, o pośladkach, trzymamy całe ciało i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pokażę Wam teraz obroty z muzyką. Pamiętajcie o wszystkich elementach, czyli nie tylko o krokach, ale pracy całego ciała. O tym, żeby trzymać spięty brzuch, pośladki, nogi. O tym, żeby obrać sobie punkt i trzymać symetrycznie ręce.
And I'm sorry I'm not perfect, but I knew that I wouldn't be. I guess it's for the best, you know the worst in me.
I'm no good at being good, but I never said I was. And I feel misunderstood 'cause I'm trying hard to love. I'm sorry, I'm sorry, my actions, they haunt me, and I'll never live it down. I'm no good at being good, but I never said I was.
Dziękuję Wam bardzo. Ćwiczcie obroty, bo to trudna rzecz. Komentujcie, piszcie swoje uwagi i widzimy się na następnych zajęciach.